Cześć wszystkim, Tomasz z tej strony i witam znowu w koszarach tradingu. A dzisiaj pomówimy sobie właśnie o elemencie związanym z tradingiem i pomówimy sobie o tym, jakie ja mam do tego podejście oraz w jaki sposób uważam, że można tutaj po prostu zacząć, w jaki sposób można sobie stworzyć swoją strategię oraz pokażę wam takich kilka kroków, które uważam, że właśnie każdy bez względu na to, jaki styl tradingu robi, jak do tego wszystkiego podchodzi, powinien sobie po prostu ustalić, ponieważ może mu się to przydać właśnie, jeżeli chodzi o takie skuteczne działanie. Tak więc pokażę wam po prostu, w jaki sposób ja podchodzę do tradingu, jak ja to robię, na jakich aktywach głównie gram oraz jakich właśnie trzymam się zasad, aby robić to po prostu skutecznie. Jednak każdy z Was może przełożyć to na siebie i na swoją strategię. A więc zacznijmy od tego, że to nie będzie taki stricte trading, jaki pewnie większość z Was kojarzy, jaki większość z Was zna, ponieważ większość osób jednak gdzieś tam kojarzy trading głównie z graniem na dźwigni, graniem na dużych giełdach, jak Binance, Bybit, granie shortów, longów i tym podobne rzeczy. Więc ja osobiście, jeżeli chodzi o takie właśnie rzeczy, no to też to robię, ale jest to mała część całej mojej strategii, jeżeli chodzi właśnie o trading. Jest to powiedzmy około dwadzieścia procent moich zagrań, takich stricte tradingowych, odbywa się właśnie na C E X-ach, natomiast większość z nich jednak odbywa się na D E X-ach. Ja traduję głównie na projektach, które są na takich sieciach jak Ethereum, jak Solana i robię to za pomocą właśnie D E X-ów. Jednak samo podejście oraz kroki, o których powiem, mogą być przełożone na wszystkie projekty, tak naprawdę na każdą grupę tych projektów, więc jakby myślę, że tutaj każdy jakąś wartość dla siebie znajdzie. No i to tak naprawdę jest pierwszy punkt, który chciałbym tutaj poruszyć, czyli po prostu chodzi o to, aby znaleźć swoje środowisko do tradingu. Tak jak powiedziałem, w moim przypadku to jest osiemdziesiąt procent D E X-y i dwadzieścia procent jest to giełda i tutaj głównie chodzi o Bybita, gdzie rozgrywam głównie właśnie takie większe projekty z większą płynnością. Natomiast na D E X-ach rozgrywam takie projekty raczej świeże, które dopiero co powstają, które gdzieś tam są na jakichś korektach i staram się szukać wejścia właśnie w tego typu po prostu projektach i po prostu gdzieś tam generować właśnie na tym zyski. Tutaj jeżeli ktoś z Was jest osobą początkującą, no to pewnie D E X-y są dla niego jeszcze czymś trudnym, czymś, czego mogą nie rozumieć, więc jakby tutaj pewnie łatwiej zacząć właśnie na jakichś giełdach scentralizowanych, jakich jak Bybit, Binance, czy po prostu jakieś inne giełdy, gdzie wszystko wygląda dużo prościej. Natomiast jeżeli ktoś z Was chciałby się nauczyć tego właśnie, jak się poruszać po D E X-ach, jak to wszystko tutaj działa, to cały taki właśnie poradnik odnośnie tego, takie lekcje dotyczące poruszania się po D E X-ach i też po prostu gdzieś tam po sieci DeFi znajdują się na mojej grupie Akademia Degena, do której obecnie co prawda dostęp jest zamknięty, ale za kilka tygodni po raz kolejny ruszy. No i teraz możecie właśnie zapisać się do grupy takiej poczekalni, gdzie będą pojawiały się aktualizacje odnośnie tego tematu, gdzie będę właśnie dawał informacje, jak to wszystko będzie wyglądało oraz także ile miejsc w tym naborze będzie po prostu dostępnych, ponieważ po raz kolejny, tak jak było też w pierwszym naborze, liczba miejsc będzie ograniczona. Także jeżeli ktoś z Was chciałby mieć dostęp właśnie do tej edukacji, do moich zagrań, do tego, co robię na rynku, to po prostu wejdźcie sobie w ten link poniżej, tam sobie do grupki wejdźcie, po prostu osoby z tamtej grupki będą miały pierwszeństwo właśnie dołączenia. Ok, więc w moim przypadku wygląda to w ten sposób właśnie, że osiemdziesiąt procent to są deksy, dwadzieścia procent to są ceksy.
I teraz punkt drugi polega na tym, aby znaleźć sobie konkretną grupę projektów, które będziesz chciał rozgrywać. Ponieważ na rynku kryptowalut mamy całą masę projektów, tak, które możemy podzielić na różne kategorie. Są duże altcoiny, są małe altcoiny, są średnie altcoiny, są low capy, są memecoiny, są shitcoiny. Jakby tych grup projektów jest cała masa i nie da się ogarnąć każdego z nich. A w tradingu chodzi głównie o to, aby po prostu znać daną niszę projektów, daną grupę projektów, ponieważ dzięki temu jesteśmy w stanie przewidywać właśnie, co tam będzie się działo, jakie projekty będą rosły, jakie projekty będą rosły po tych projektach, które rosną teraz, czyli takie właśnie typowe beta playe. Więc po prostu chodzi o to, aby skupić się na konkretnej niszy tych projektów i postarać się właśnie tam się specjalizować, tam być ekspertem i tą niszę po prostu jak najlepiej poznać. W moim przypadku, jeżeli chodzi o trading, to rozgrywam tylko i wyłącznie memecoiny. Robię to dlatego, że memecoiny jest to taki trend, taka grupa projektów, które znam najlepiej, znam się na tym, wiem po prostu, co tam się dzieje, każdego dnia po prostu to śledzę, te projekty właśnie rozgrywam, więc wiem, jakie są tam projekty, które są powiedzmy liderami, wiem, jakie projekty rosną, po których projektach, jakie projekty są ze sobą powiązane. Znam po prostu wszystkie takie mechanizmy, jakie tam zachodzą, więc jestem po prostu w stanie skutecznie przewidywać, co tam będzie się działo, jakie projekty właśnie będą rosły, które będą spadały, które warto kupować, których nie warto. Więc po prostu jest to moja specjalizacja, którą sobie wybrałem i w ten sposób właśnie chcę do tego podchodzić. No i dla mnie osobiście memecoiny są właśnie takim rodzajem dźwigni. Ja ogólnie nie gram na dźwigni w zasadzie, nawet jeżeli gram gdzieś tam na spocie, ponieważ memecoiny są dla mnie wystarczającą dźwignią. Gram memecoiny z uwagi na to, że są one najbardziej zmienne, tak? Czyli tutaj oczywiście możemy grać tylko na wzrosty, ponieważ nie ma shortów, a jeżeli potrafisz jakby określić, w którym momencie ten dołek właśnie może być, gdzie warto jest po prostu właśnie wchodzić, to jesteś w stanie po prostu skutecznie właśnie to rozgrywać, wchodzić wtedy, kiedy po prostu jest dołek, wychodzić tam na górkach i w ten sposób generować sobie jakiś tam zysk, tak? Więc jakby ja tak do tego podchodzę. No i przykładowo na memecoinach jest taka zależność, to jest takie przykładowe właśnie zagranie, które dzisiaj sobie odpaliłem, także było ono podwane na Akademii Degena, gdzie wchodziliśmy sobie tutaj na poziomie około cztery i pół miliona, mamy ustawiony stop loss na około minus dwadzieścia procent oraz take profit na plus sto procent, czyli tutaj proporcje są jeden do pięciu. No i tutaj ta decyzja odnośnie wejścia właśnie w tym momencie wynikała z tego, że na przykład wiem, że większość takich nowych projektów, która właśnie jest na rynku powiedzmy gdzieś tam od kilku dni, ten projekt przykładowo jest na rynku od trzech dni, no to w pewnym momencie w ciągu jednego do trzech dni występuje właśnie taka korekta rzędu od pięćdziesięciu do nawet osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu procent. No i właśnie mniej więcej w obszarze od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent staram się zawsze właśnie znaleźć jakieś po prostu wejście pod potencjalne odbicie. Tutaj mieliśmy właśnie spadek rzędu około siedemdziesięciu dwóch procent, więc było to moje pierwsze wejście, które sobie gdzieś tam założyłem. Gdyby spadło to jeszcze niżej, to też bym sobie jeszcze tutaj właśnie dołożył, gdzieś tam poniżej właśnie tych czterech milionów. No i to jest taka właśnie zależność, która występuje w tych takich nowych memecoinach, które dopiero gdzieś tam wychodzą. Oczywiście jeżeli chodzi o rozgrywanie takich dużych memecoinów, to wygląda to, to już inaczej, tak? Tutaj gramy raczej większym kapitałem i staramy się po prostu generować mniejsze zyski. No i także przykładowo na Bybit mam tutaj taką zakładkę, gdzie po prostu mam kilka memecoinów, które zawsze sobie rozgrywam, tak? Czyli przykładowo jest jakieś tam pięć sześć memecoinów, które tutaj mam zapisane i które staram się gdzieś tam na bieżąco też śledzić. Mam tylko specjalną listę na Twitterze, gdzie właśnie sobie te projekty obserwuję, aby wiedzieć, co się w nich dzieje, aby być z tym na bieżąco. No i tak samo wygląda to na dexach, czyli cały czas staram się monitorować, jakie projekty powstają jako nowe, które projekty liczyły większą korektę, co się obecnie dzieje, jaka narracja jest w tej chwili grana i tym podobne rzeczy, żeby po prostu wiedzieć, co dzieje się w tej mojej takiej bańce, tak? Czyli dla mnie memecoiny są taką bańką, którą staram się jak najbardziej poznać, którą staram się jak najbardziej rozumieć, znać mechanizmy, jak tam zachodzą i dzięki temu po prostu być w stanie skutecznie rozgrywać właśnie tak powiedzmy takim day tradingiem, ponieważ jeżeli chodzi o trading, to raczej gram to właśnie tak w perspektywie dniowej, maksymalnie kilkudniowej, ponieważ są to aktywa zbyt ryzykowne, żeby gdzieś tam trzymać je dłużej, no chyba że mówimy o jakichś takich właśnie większych memecoinach na giełdach, to wygląda trochę inaczej, ale ja głównie, tak jak mówiłem, skupiam się właśnie na dexach. A więc jeszcze raz, pierwszy krok to jest znaleźć swoje środowisko, a drugi to określić konkretną grupę projektów, konkretną niszę taką, w której będziesz się poruszał i którą będziesz po prostu gdzieś tam znał dobrze i będziesz się w niej specjalizował. Jest to bardzo istotne, żeby gdzieś tam skutecznie właśnie do tego tradingu podchodzić, tak? Czyli w twoim przypadku to nie muszą być memecoiny, to mogą być przykładowo projekty nawet takie duże pod kątem market capu, takie z top sto, czy nie wiem, top dwieście, top pięćdziesiąt, to już zależy od ciebie, jaki masz potencjał też do ryzyka, więc możesz rozgrywać takie właśnie większe projekty, ale na przykład na dźwigni, to już wszystko zależy od ciebie, jakby tutaj każdy musi znaleźć coś, co będzie jemu pasowało, coś, w czym będzie czuł się dobrze. Dla mnie memecoiny są czymś, co po prostu lubię, co lubię śledzić, co rozumiem, co gdzieś tam wydaje mi się właśnie potencjalnie fajne do rozgrywania, z uwagi też na to, w jakim jesteśmy momencie rynku, więc jakby na tym się skupiam, ale każdy może znaleźć sobie coś dla siebie. Ok, i punkt trzeci jest to określenie swojego kapitału zero. Jeżeli chodzi o mnie, to ja podchodzę do tradingu w taki sposób, że staram się cały czas obracać tym samym kapitałem. I to wynika też z mojej strategii, która wygląda w ten sposób, że mam podzieloną swoją strategię, jeżeli chodzi właśnie ogólnie o rozgrywanie rynku, na takie trzy główne koszyki. Pierwszy z nich to jest koszyk taki powiedzmy typowo low capowy, czyli to są takie projekty najbardziej ryzykowne, takie projekty, które dopiero co wychodzą, jakieś launche, gdzie wchodzę raczej małym kapitałem, ale te zyski potencjalnie są duże. Tutaj też najczęściej się po prostu traci, ponieważ jest sporo scamów, więc jakby tutaj angażuję najmniejszą część kapitału. Jest drugi koszyk, czyli właśnie też koszyk tradingowy, który teraz właśnie opisuję, gdzie gram już raczej za większe kwoty, staram się na bieżąco zyski generować i wszystkie zyski, które tutaj uda mi się wygenerować, które będą powyżej tego kapitału zero, następnie przenoszę do trzeciego koszyka, czyli koszyka gemów, gdzie kupuję projekty na długi termin, tak? Czyli, czyli po prostu nadwyżki z tego portfolio oraz z tego portfolio idą właśnie tutaj do tego koszyka takiego bardziej na long term, tak? Ponieważ tutaj też staram się oczywiście inwestować w projekty długoterminowo i właśnie do tego staram się generować ten kapitał na tych dwóch koszykach, aby go po prostu tutaj przenosić. No i weźmy sobie na przykład taką sytuację, że w moim przypadku tylko kapitał zero jest to na przykład piętnaście Ethereum, czyli po prostu jest to kapitał, który właśnie sobie rozgrywam, jest to mój kapitał zero. I teraz ja dzielę sobie swoją strategię na siedmiodniowe time frame, czyli po prostu swoją strategię tradingową dzielę na po prostu tygodnie i po tygodniu rozliczam to, co udało mi się tam wygenerować. No i powiedzmy, że w ciągu ostatniego tygodnia powiedzmy, że straciłem dwa Ethereum, a zarobiłem siedem Ethereum, czyli mój wynik to jest pięć Ethereum na plusie, więc mam w tej chwili dwadzieścia Ethereum. No i teraz po prostu działam w ten sposób, że do pięć Ethereum przenoszę właśnie do koszyka gemów, tak aby od kolejnego tygodnia znowu mieć na swoim koncie piętnaście Ethereum i tym po prostu zarządzać. W ten sposób zyski, które generuję, idą do portfolio bardziej bezpiecznego, gdzie mam takie projekty powiedzmy już bardziej właśnie ustabilizowane, projekty, które w długim terminie mogą sobie gdzieś tam rosnąć, a nie są aż tak ryzykowne i po prostu strata kapitału jest tutaj mniej prawdopodobna. Jeżeli z kolei by się okazało, że na przykład w ciągu tego tygodnia będę na minus, tak, czyli powiedzmy, nie wiem, wyjdę dwa Ethereum na minusie, no to wtedy moim celem w kolejnym tygodniu jest najpierw odrobić tą stratę i znowu mieć właśnie te piętnaście Ethereum, czyli kapitał zero, a dopiero później generować zyski z tego i po prostu tworzyć nadwyżki. U mnie działa to w ten sposób, sprawdza się to dobrze, ponieważ cały czas operuję bardzo podobnym kapitałem, ponieważ ten kapitał właśnie startowy traktuję jako takie narzędzie, dzięki czemu też jestem do niego mniej przywiązany emocjonalnie, a te wszystkie zyski przerzucam do takiego koszyka bardziej bezpiecznego, gdzie po prostu dzięki też procentowi składanemu one będą zyskiwały na wartości. Ok, i kolejny punkt jest to zarządzanie ryzykiem i to jest moim zdaniem klucz, jeżeli chodzi o skuteczne poruszanie się właśnie w tym obszarze tradingu i po prostu generowanie tutaj zysków, ponieważ to, co ja robiłem błędnie, jeżeli chodzi na przykład o to, co robiłem gdzieś tam w przeszłości, tak, jeżeli gdzieś tam dopiero zaczynałem z tą strategią, to było to, że patrzyłem tylko i wyłącznie na zyski, tak, czyli patrzyłem tylko na potencjalne zyski, ale w ogóle nie brałem pod uwagę potencjalnych strat. I to, jak można się domyśleć, nie było dobrym podejściem i sprawiało po prostu, że co najwyżej wychodziłem na zero, tak, czyli powiedzmy po podliczeniu jakiegoś tygodnia czy miesiąca okazywało się, że jestem na zero, mimo tego, że miałem jakieś skuteczne zagrania, no ale właśnie nie kontrolowałem tego poziomu strat. Dlatego w tej chwili, wchodząc w jakiekolwiek pozycję właśnie tak pod kątem tradingu, najbardziej kluczowe są dla mnie te proporcje, tak? To, aby po prostu potencjalny zysk był wielokrotnie większy niż potencjalna strata. Tak jak na przykład w tym przypadku właśnie tutaj z tym projektem, gdzie potencjalna strata to jest dwadzieścia procent, natomiast potencjalny zysk jest to sto procent. Więc mamy tutaj proporcję jeden do pięciu. I w taki sposób, nawet powiedzmy wykonując dziesięć zagrań, połowa z nich jest na plus, połowa jest na minus, to i tak jesteśmy dużo na plusie, ponieważ dużo mniej tracimy, a dużo więcej zyskujemy, tak? To nie zawsze muszą być proporcje na zasadzie dwadzieścia procent, sto procent. Czasami są to u mnie proporcje na przykład dziesięć procent do pięćdziesiąt procent, tak? I w ten sposób najczęściej właśnie gram gdzieś tam na ceksach, gdzie ta zmienność jednak jest mniejsza i też kapitał, który mogę zaangażować, jest większy, więc po prostu bardziej sobie te proporcje, e, ściaśniam. Ale chodzi po prostu o to, aby one były na odpowiednim poziomie, aby cały czas jednak ten potencjalny zysk przewyższał nam potencjalną stratę. Chodzi po prostu o to, aby te liczby grały na naszą korzyść, tak? Ponieważ nie każde zagranie, nie każdy trade, nie każde wejście będzie właściwe, nie każde określenie dołka będzie prawidłowe, więc czasem będzie zdarzało się po prostu, że będziemy tracić i tego nie da się uniknąć, ale zarządzając tym ryzykiem w odpowiedni sposób i tworząc właśnie te odpowiednie proporcje, możemy w długim terminie po prostu cały czas wychodzić na plus i generować zyski, właśnie po prostu trzymając się prostych reguł, aby gdzieś tam zawsze patrzeć na poziom zarówno zysków, ale też przede wszystkim strat. Ok, i ostatni krok, jaki tutaj bym chciał wyszczególnić, jest to metoda małych kroków i to jest coś, co bardzo mi pomogło, jeżeli chodzi o trading, o to, kiedy zaczynałem, ponieważ wiele osób na początku robi taki błąd, że od razu chcą generować nie wiadomo jakie zyski, tak? Czyli dopiero co zaczynają i już myślą o tym, żeby zrobić na przykład sto procent, dwieście procent, czy pomnożyć kapitał kilkukrotnie. A to, co na początku trzeba przede wszystkim zrobić i czego trzeba się nauczyć, to jest po prostu generowanie jakichkolwiek zysków, nawet jakichś po prostu małych, rzędu kilkudziesięciu dolarów, kilkuset dolarów, tak po prostu, aby uczyć się zarządzać swoją pozycją, aby uczyć się też swoich emocji, aby uczyć się tego po prostu, jak to działa, a nie od razu rzucać się na głęboką wodę i dawać sobie taki cel, że nie wiem, muszę pomnożyć kapitał razy pięć czy razy dziesięć, tylko właśnie takimi małymi krokami starać się cały czas po prostu odhaczać kolejne checkpointy. Więc polecam zrobić sobie coś takiego właśnie, że na przykład tworzycie sobie listę jakichś checkpointów, czyli powiedzmy, jeżeli dopiero zaczynasz na tradingu, to załóż sobie, że twoim pierwszym krokiem jest zrobić na jakiejś pozycji dziesięć procent. Powiedzmy, że osiągasz to, kolejnym krokiem będzie zrobienie dwadzieścia procent, trzydzieści procent, czterdzieści, pięćdziesiąt, aż dojdziesz do stu. Później możesz też robić sobie kroki, jeżeli chodzi o kapitał, czyli na przykład checkpoint, że musisz pomnożyć kapitał razy dwa. Jeżeli masz mały kapitał, to możesz sobie założyć, że na przykład chciałbyś, aby twój kapitał zero wynosił kwotę X, czyli powiedzmy, nie wiem, masz pięćset dolarów, a chciałbyś, żeby twój kapitał zero to było pięć tysięcy dolarów, więc po prostu wyznacz sobie takie właśnie checkpointy do tego, aby ten cel osiągnąć i małymi krokami staraj się to po prostu robić. Czyli staraj się po prostu gdzieś tam szukać tego swojego sposobu, szukać nowych gdzieś tam metod na to, jak to wszystko rozgrywać, uczyć się swoich emocji, uczyć się tego, w jaki sposób ty reagujesz na właśnie też pozycje, w które wchodzisz i w ten sposób będzie ci dużo łatwiej później operować też większym kapitałem oraz też będzie mniejsze ryzyko tego, że po prostu stracisz kapitał na samym początku, ponieważ mając takie właśnie mniejsze kroki przed sobą, czyli założenia takie bardziej realistyczne, podchodzisz po prostu do swoich inwestycji bardziej rozważnie i po prostu nie podejmujesz takich głupich decyzji, które często na rynku po prostu podejmujemy, szczególnie będąc na tym rynku jako osoby nowe i gdzieś tam słysząc, że jakby nie wiadomo ile można zarobić, wiadomo, można dużo zarobić, ale musisz tego wszystkiego nauczyć i po prostu krok po kroku gdzieś tam sobie właśnie to wszystko budować, więc skup się na tym, aby właśnie odhaczać takie kolejne małe kroczki i po prostu dzięki temu cały czas piąć się do góry. Ok, więc to było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o takie moje podejście do tradingu. Oczywiście tutaj było dużo takich rzeczy bardziej ogólnych, takich zas-, zasad, które gdzieś tam stosuję. Więc to jest taki bardziej materiał, w którym daję Ci wędkę, a co z tą wędką zrobisz, to już jest Twoja gdzieś tam rola. Jeżeli chciałbyś mieć dostęp do konkretnych moich zagrań, do takiej bardziej szczegółowej edukacji, to zapraszam Cię jeszcze raz na Akademię Degena. Poniżej masz link do poczekalni, gdzie będziesz dostawał informacje odnośnie tego, jak to wygląda. A za dzisiaj Ci już dziękuję i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie.